Witam wszystkich moich uczniów i nie tylko na internetowej lekcji religii. Nie zajmę Ci dużo czasu, dlatego usiądź wygodnie. Zaczynamy! Dzisiaj odpowiem na pytanie, o co chodzi z postem. Jeżeli już siedzisz wygodnie, weź do ręki Pismo Święte i otwórz je na 6. rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza, wersety od 2 do 18. Tutaj pojawiają się trzy ważne słowa dotyczące przeżywania postu. Chodzi o jałmużnę, modlitwę i nie zgadniecie, o post. Okej, o co chodzi z jałmużną? To nie tylko dawanie komuś tego, co mi zbywa. Jałmużna jest dużo poważniejsza. Pomaga tobie zobaczyć drugiego człowieka oraz to, że coś on przeżywa, ma jakieś potrzeby. Kiedy to dostrzeżesz, zapragniesz podzielić się tym, co masz. To właśnie jest jałmużna. O ile przy jałmużnie spotykasz drugiego człowieka, o tyle na modlitwie, to ktoś inny zaprasza ciebie na spotkanie. To Pan Bóg. Powiedz Mu wszystko, co masz w swoim sercu. On zawsze jest przy tobie. Post. W poście chodzi o to, byś był coraz lepszym człowiekiem, był bliżej Boga. To, że czegoś sobie odmawiasz, nie ma sprawić, że będziesz pochmurny. To ma tobie pokazać, jakie są twoje obszary do pracy, byś był dobrym i wolnym człowiekiem. Reasumując, poprzez jałmużnę, modlitwę i post, oto sam Zbawiciel zaprasza ciebie, byś otworzył się na Niego, drugiego człowieka, a sam stał się lepszy. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże!